Pójdę podefować topa może.
A mam blue w sumie, no to i tak muszę farmić Ja muszę i tak farmić, dopóki blue mi się nie skończy. Bo tak się robi w dżungli. A ja właśnie nigdy na to nie patrzyłem, ale to jest... Na Udyrze przynajmniej tak się robi. Wiesz, bo zawsze grałem Lee Sinem, to nie mam many tam wyjebane. Tam blue się skończy, czy się nie skończy, to i tak nie mam energię. To mi nic nie daje. O, blue mi się kończy.
Nie, wydefowałem towera na topie. Właśnie. Na SS-ie Veigar.
No już i tak bot nie żyje, nie?
Ale to nie od Veigara.
No, no, no. Nie od Veigara, ale ogólnie mówi, że nie żyje, że nie zgankuje już, nie? O to
No. Nie, bo akurat po tym, jak powiedziałem, że nie ma Veigara, to ty to powiedziałeś, to wiesz.
W sumie mogę... No tak, ale tak niefortunnie wyszło.
<laughs>
On się boi z tobą bić, czy...
No boi się.
<laughs> Byron! O kurde.
O, i wydaje ulti. Ulti Veigara. No tak bez sensu.
No, bez kitu. Ile on ci wywalił z tego ulta, możesz jeszcze sprawdzić.
500?
Ja walę. Na którym? 9. levelu. Przemiłe uczucie. Dobra, spokojnie.
Praktycznie pół HP z ulti, kurwa.
Ty nawet jak będziesz feedował, to będziesz miał taki push później, że i tak będziesz ten, i tak będziesz dużo robił, nie?
A kim on gra?
Kupię sobie Ziggsem.
Six.
Ziggsem?
Tak. Chomikiem. Drugim chomikiem w grze. Chyba to jest chomik. Wygląda jak chomik.
No to też jest Yordle. Przecież Yordlem jest Tristana, Lulu, Veigar.
No wiem, wiem, ale ja mówiłem, że chomik nie chomik. Ja mówiłem, że chomik nie Yordle.
No ale Yordle to są chomiki, wszystkie. Tylko że...
Tristana nie jest chomikiem.
Jak to nie?
To jeszcze Poppy też nie jest chomikiem. To są jakieś takie elfy śmieszne.
Heimerdinger jeszcze.
Tak! Heimerdinger to jest na 100% chomik.
Ale jest Yordlem.
<laughs> Ale o chomikach Szulu gada, nie o Jordu.
Kurwa, ale to jest ta sama rasa.
To nie jest to samo.
Kurwa.
Tak jakoś mówił, że kot i pies to to samo.
<laughs>
Ale rasa ta sama.
No co, rasa też. Oboje na czterech łapach chodzą i mają ogon.
O bo.
Nie, nie, nie. Nie. A wiecie, że mojemu znajomemu zablokowali live na YouTubie, nie? Bo jak wrzucał, wiesz, ten zapis live'a na tego, to miał jakąś muzykę, do której trafił i mu no, skasowali.
No to normalne w sumie.
Za prawa autorskie banują, zablokują film.
Oż ty kurwo, jungle mi robisz, celu.
Nice. Ale ACC to po prostu powinien się zabić.
Nie, nie.
Muszę się baknąć, kurwa.
Nie robi mi jungle. Ale go zbejtuję, że mi szedł do jungli, bo ma tu warda, to będzie chciał do mnie podejść.
Zabij się.
No kurde, Paladyna sobie jestem ziomek, jak ja jestem teraz kopia zapasowa Paladyna.
No dobra, to jest zbejtuję. O Jezus, Paladyn, jak ja tej mapy nigdy nie
O Jezu,
To jest zarąbista mapa.
potrafię zrobić.
a ty streamujesz?
No ona jest fajna, ale o nią.
No to chłopie, ja teraz shota robię, no nie?
Kopia zapasowa.